czterdzieści pięć lat temu na Morzu Śródziemnym, e, posiadając, bo czasy były takie niespecjalnie dokładne, niespecjalnie precyzyjne mapy, trafiliśmy w miejsce, w którym nie działała latarnia morska i, i byli, było to bardzo skaliste wybrzeże Korsyki, bardzo skaliste, nie wiedzieliśmy, jak trafić do portu, był straszliwy sztorm i podpływaliśmy trochę bliżej do brzegu, bo tam gdzieś było to oczekiwane przez nas wejście do, do, do schronienia, do portu i nie mogliśmy tego znaleźć. Podpływaliśmy coraz bliżej, wystrzeliwując takie race oświetlające, rakiety oświetlające, żeby znaleźć.
No, no.
Nie udawało się to. Potem się zorientowałem dlaczego, bo potem wielokrotnie w tym porcie bywałem, niedawno całkiem. I, i w którymś momencie byliśmy tak blisko, a ja przygotowywałem wtedy kolację w załodze. Wyszedłem na pokład, mówię, nie, to się nie może, nie ma, to, to się nie ma prawa dobrze skończyć. Na szczęście kapitan widocznie miał podobne zdanie i odpuściliśmy. A jeszcze na szczęście okazało się, że um, tamtejsza służba ochrony granic zobaczyła wystrzeliwane przez nas rakiety i zinterpretowała to jako, jako jakiś problem i wysłano motorówkę, która znalazła się u naszej burty, nie wiadomo skąd, wypłynęła gdzieś za skały i okazało się, że byliśmy prawie przy wejściu do tego portu i za pół godziny byliśmy już w cichym porcie wśród pachnących pięknie kawiarni i restauracji.
I całowaliście, i całowaliście ziemię. <laughs>
Pra, prawie, prawie.